Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Robloxa w trybie Lumber Tycoon. Dzisiaj pokażę wam, jak kupować siekiery. Plus do tego może jeszcze coś porobimy. Pewnie pojedziemy gdzieś, bo będziemy mogli w sumie spróbować pojechać na... Pokażę wam, jak się dostać do biomu z tymi zombie drzewami i tam są jeszcze jakieś inne. Ale bym zaczął od jak ktoś, od kopiowania. <coughs> Przepraszam, chory jestem. Dobra, bierzemy. Dobra, load. Menu. Klikamy najpierw, potem load. I teraz jest sprawa taka, trzeba kliknąć tak leciutko myszkę, plus do tego B w tym samym momencie. I tak klik plus B w tym samym momencie. Klikacie myszką i B w tym samym momencie. Teraz jak robicie reload slot, klikacie reload slot i od razu wywalacie broń. Powinno zadziałać. Teraz sobie respimy działkę, dajmy na to tu, bo to jest najbliżej. Powinno macie... O! Zadziałało. Mamy w ekwipunku siekierkę, widzicie, Demon Axe. Mam siekierkę. Plus do tego tutaj jest kolejna. Widzicie, tak się łatwo kopiuje siekierki. Wystarczy po prostu reloadować slot. Tylko to jest taki smutek, że po loadnięciu slota trzeba poczekać tam chyba dwie minuty, żeby móc znowu. No to to jest jeden minus tego. I tutaj sobie robię taki, będę miał mini bazę. Powoli buduję. Teraz weźmy auto i jedziemy i pokażę wam, jak dostać się do biomu z zombie i tam są chyba też złote drzewa. Biorę tylko auto, bo to jest takie tylko, żeby wam pokazać, nie chcę mi się tam zbierać tego długo. Wezmę tam z jedną drzewkę. I jedziemy.
I rura przed siebie. Jedziecie tutaj na lewo. Jedziecie cały czas dróżką na razie. Tam jest fancy fishing, te z różnymi tam rzeczami do domu. Tam jest ten sklepik. Czekaj, pewnie się. No to jest ten sklepik. Ktoś nie wiedział, tutaj. Tutaj można nami sobie kupić. Szkoda, że oka już nie można. Czekaj, upewnię się. Że oka już nie można. No oka już nie można. To jest bardzo smutek, bo oko sobie muszę od typa teraz kupywać, tylko najpierw muszę hajs zarobić. I to się robi, jak jedziecie już, patrzcie, tam jest ta dróżka, którą jedziecie cały czas tutaj wprost i waszym zadaniem jest o tu zrobić jakieś wejście. Przykładowo te drzewo ściąć można, cyk. Teraz bierzemy, stawiamy takie co, oj, o, jak ładnie się ustawiło. I idziemy. Cyk. Tutaj wbijacie potem. To jest chyba nawet z tej strony, nie, z tej strony będzie ciężej. Jesteśmy teraz mniej więcej, tam wulkan widać. Idziemy cały czas tą drogą. Już tam widałem. Czekajcie chwilę, halo, halo. O nie. Dobra. Wracam. Dobra, już idziemy dalej, tylko musiałem coś zrobić i wchodzimy tam. Już ja widziałem, tam było widać jeszcze trochę, trochę daleka droga. Ja nie wiem, czy w ogóle tutaj można jakoś autem wjechać. Ja muszę zobaczyć, czy autem gdzieś tutaj się będzie dało wjechać. Bo tak to pokazuję wam moją drogę, którą ja zawsze tu przyjeżdżam, ale ty tam chyba jest jakaś... To zaraz zobaczę.
O, aż się dźwięki zmieniły. I jesteśmy. I takie coś. Jak tutaj już jesteśmy. Macie tutaj złote drzewo. Czemu złote? Pewnie się pytacie. O, już widać wiórki złote. Złote drzewo. A tu jest zombie drzewo, które jest fajne. I sobie wezmę ze sobą. Oj. Dobra, kiedy indziej przyjdę, żeby wam zabrać czasu tam. Zobaczymy, co tam jest. A na razie sprawdźmy takie, które tylko lżejsze te. Były dwa lekkie, ale ja biorę sobie zombie. I taka niepokojąca muzyka, taka mroczna jest. Fajnie. Idziemy już z powrotem. W sumie nawet możecie sobie auto gdzieś tu przy tej drodze zostawić. I tam sobie parę przynieść i zrzucić, ale ja jedno biorę tylko na razie i tędy pójdę. W sumie tym drzewem bym się zrobił coś. Oj, muzyka z powrotem. Ta fajna. Mm, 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 mm. Dobra, pakujemy te auto. Te auto do auta. I jedziemy. Oj, oj, to już nie przeszkadza mi. W sumie bym sobie od razu może coś zobaczył, czy coś do kupienia jest. Tyłem wiedziałem. <coughs> Ja ciekawe, czy zawsze gdzieś tu na dachach jest secret, bo wiem, że jest na dachu tego głównego sklepu. No mogę sobie coś kupić. A dwie paczki czerwonych sobie kupię. Albo nie, jedną czerwonych i jedną niebieskich. Tam do autka jedziemy. I muszę znowu za most płacić. Oj, prawie mnie przycisnęło to gówno. Teraz full. Jedziemy. I od razu wam coś pokażę. Tutaj idziemy. Patrzcie tam. Tutaj schodzicie pod most. I tu leży sobie taki typek. No, to wszystko. Patrzcie, tam są, tam jest jakiś tunel, tylko jeszcze nie wiem, jak się dostać. Będę musiał coś obejrzeć czy coś. Typ jaki chatę ma. Dobra, bierzemy wajchę.
Drugą wajchę. <clears throat> I dwa kable. O, a propos, tam jest ten secret, tam jest taka tabliczka. Jedna. A druga jest tu. Możecie sobie potem przyjść i zobaczyć, co wam opiszę. <clears throat> I jesteśmy na naszej działce. Sprawdźmy zombie drzewo. No widzę, że szybko się niszczy. Wiem, że będzie ładnie wyglądać. Kurna. Zrobiłem patyki. Dobra, już trudno.
Tutaj sobie poukładam te malutkie kawałki. Akurat mogę tylko lampki. No w ogóle Araba mam znajomych. Te kawałki to na pamiątkę. Tak będę pewnie kiedyś tam szedł, ale i tak sobie zostawię. Dobra, jedziemy. czterdzieści osiem tysięcy czterysta sprzedaję. Eee, stanie. Chyba te złote się nawet bardziej opylają.
Teraz wam pokażę to na górze. O, będę się z wami żegnał przy takim przeładnym. O. Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Zostawcie suba przy okazji. Łap, lajkujcie. Zostawcie dzwonka, aby nie przegapić nowych filmów. I ja się z wami żegnam. Cześć!